Hejka, moi drodzy widzowie. Tu znowu wasza Ula Lewiola i oczywiście Ola. Tak, Olkę już znacie. Dzisiaj wam pokażemy korewki popity. Tak, dzisiaj wam pokażemy korewki popity. Yy, I to już, i to już na trzeci live. Yy, ostatni ten filmik na kanale. I w ogóle chcieliśmy go jakoś długo uczcić, żeby długo on trwał i żeby i żeby długo on trwał. Tak, po prostu. No, po prostu. Dobra, to teraz pierwsza korewka po, popis do pokazywania. Tak, pierwsza korewka popis do pokazywania. A my już idziemy. No właśnie, a my już idziemy. Pierwsza to jest taka korewka. Popi, ona jest przepiękna w ogóle, ja sobie ją kupiłam. I w ogóle ona jest prześliczna. Tutaj ma takie, że się w ogóle otwiera. No i można tak robić. Pop, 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 pop. No i zaraz poczekajcie. No. Także to była pierwsza korewka Popik. Zaraz pokażemy drugą, ale chciałam wam pokazać ogólnie, jak robi Popik. Yy, więc tak robi Popik. I to była pierwsza korewka do pokazania. Teraz będzie druga. Oto jest druga korewka Popik, którą się trochę źle ściska. Zależy w ogóle, jaka ona jest materiału i w ogóle czy niektóre są właśnie takie, a niektóre są właśnie o takie. Widzicie? To różnicę widzicie na pewno. Tu jest różnica. No i jest bardzo ładny jednorożcem. I bardzo dobrze chodzi. I można tak ogólnie robi po, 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 po sobie. No i, no i to jest y, fajna taka ładna korewka Popik, która, która właśnie, która właśnie zakupiłam ją sobie. I tutaj ma też zamek, to można otwierać. Dobra, tak właśnie pokazywałam wam korewkę Popik.
Także wam pokazaliśmy korewkę Popik. Tak, korewki Popik. No znaczy się korewki Popik. I bardzo fajnej jakości one są, bo one są, bo one są ogólnie z takiej gumy. Tak, takiej gumy w ogóle. One są w ogóle z takiej, takiej gumy, że można robić pop, pop, pop. Tak, że można robić pop, pop, pop. I to tak cały czas. No właśnie. Więc można to robić. I różne takie rzeczy jeszcze wam pokażę. Yy, ogólnie jeszcze wam chciałam pokazać. Jeszcze wam chciałam pokazać. Je, jeszcze raz. Yy, właśnie wam jeszcze chciałam pokazać. Jeszcze raz wam. I, i przypominamy o łapkach w górę. Tak, łapki w górę stawiajcie, bo już naprawdę dobiegamy do ośmiu subskrypcji. Tak, do ośmiu subskrypcji. Zaraz za niedługo będzie milion. No to na milion nagramy Kiskoka. Yy, tak. Na milion yy, nagramy Kiskoka na nasz kanał. Yy, takiego. Nagramy Kiskoka na nasz kanał. Tak. I możecie go, będziecie go mogli zobaczyć. Tak, będziecie go mogli zobaczyć. Już dzisiaj. Bo wybijamy osiem subskrypcji. Tak. Jeżeli, jeżeli w ogóle y, zostawiajcie jeszcze subskrypcję, tak, zostawiajcie jeszcze subskrypcję, bo to bardzo ważne. Musimy go bić. Tak, musimy go bić. Yy, tak, musimy go bić. I to bardzo ważne dla nas. Tak, bo to bardzo ważne dla nas. I chcieliśmy, i chcieliśmy właśnie, żeby to było bardzo ważne dla nas. Tak, bo wy jesteście dla nas, widzowie, najważniejsi. Tak, najważniejsi. Żeby, więc, żeby większa publiczność nas jeszcze oglądała, to, to w ogóle. To był ostatni live. To był ostatni live i ostatni odcinek. Jeszcze zobaczcie, jeszcze zobaczcie tam, bo, bo nagramy, bo nagramy jeden kiskok na YouTube'a. Tak, nagramy jeden kiskok na YouTube'a dla was, żebyście o nas nie zapomnieli i żebyście byli na bieżąco. Tak, z nowymi odcinkami, które właśnie są teraz. Tak, żebyście zawsze byli na bieżąco, o co, o co w ogóle chodzi.
Tak, bo my mówimy tutaj w tym filmie, że po prostu, że po prostu różna, różna oglądalność. I jeżeli ten. A dzisiaj będziemy rozmawiać dodatkowo też o szkole. Ym, nie wiadomo, czy wiesz, ale, ale ten nikt nie wie, nowa klasa, nikt nie wie, co się dzieje. Cały czas są nowi ludzie. I trudno się oswoić z nową klasą. Tak, ja znam to uczucie. Ja też to znam. Trudno by się, trudno nam się, trudno nam się oswoiło w nowej klasie, ale mamy nadzieję, że jeszcze będzie ten kanał narysowany. Tak. I, i no właśnie to na tyle. Ale jeżeli chcecie nas śledzić, to oglądajcie nasze filmiki. Tak, bo one są dla nas bardzo ważne. Tak, naprawdę bardzo ważne. Są dla nas jeszcze ważniejsze niż te zwykłe filmiki. Tak, są dla nas jeszcze ważniejsze niż te zwykłe filmiki. I w ogóle. I w ogóle. Yy, no dobrze. Yy, więc także, yy, więc także, ja zwykle. Ja muszę, ja muszę zawsze, zawsze byłem w tej ostatniej ławce. Zawsze, zawsze mnie wszyscy, zawsze mnie wszyscy mówili, że to ty wpisz zadanie, tak, bo ty jesteś najlepszy, bo ty jesteś najlepszy. Daj wpisać zadanie. No właśnie. Więc daj wpisać zadanie. Yy, więc no i okaże się, że ja zawsze wychodzę na tego głuchego. Yy, ja jestem typem takim, że po prostu, że po prostu zawsze, zawsze ktoś mnie zapyta, to ja jestem zawsze taka plotka, co, yy, co zawsze, co zawsze wszystko plotkuje i co zawsze musi powiedzieć, co się oczywiście działo. Bo ja zawsze jestem taka. <laughs> Chyba codziennie. Ej, nie codziennie, skarpeta. Ty jest skarpeta. Dobra, kochamy się kłócić. No właśnie, kochamy się kłócić. I to było tyle na typak. Tak. Yy, typy uczniów były różne, ale my już się z wami żegnamy. Tak, my już się z wami żegnamy i zapraszamy jeszcze do, i zapraszamy jeszcze do, i zapraszamy jeszcze do naszego jednego TikToka, on będzie wyświetlany na YouTubie. I tam jeszcze, i tam jeszcze, i tam jeszcze się zobaczymy. Tak, i tam jeszcze się zobaczymy.
Yy, subskrybujcie, subskrybujcie, lajkujcie nas. Jesteśmy zawsze na bieżąco. Tak, subskrybujcie, lajkujcie, jesteśmy zawsze na bieżąco z wami. I, i pa pa! I pa pa, trzymajcie się tam, trzymajcie, pa.